Kiss, Marry, Kill.
Oh man, what?
Jesteś gotowy?
Nie wiem, z czym wyjedziesz teraz.
No, no, wyjadę z grubym działem. Nie patrzymy na to, że ktoś jest w związku. Nie, po prostu nie patrząc na to, dobra?
Dobra!
Żeby to było luźno. Wiadomo, że to jest tylko zabawa. Murciks, Marcysia i Wersow.
Marry Wersow, bo najbardziej znam.
Hmm?
Kiss Marcysia i Kill Murcix.
Ty kiedyś się poznałeś w ogóle z Marcysią albo z Martą?
Nie no tak, no przecież impreza na przykład była w GenZi.
Ja nie pamiętam. Cały czas zapominam o tym, że GenZi i ekipa ta pierwsza się zazębiała.
Tak.
Dalsze zestawienie, drugie. Natsu, Lexi i Hajhania.
No i teraz jest konflikt. Hanię znam najbardziej, tylko tu jest taki problem, że ja wiem, że z Hanią bym nigdy się nie dogadał w małżeństwie.
Tak? A co, kłócicie się?
No bo wiesz, obydwoje mamy mocne charaktery i zawsze tak gadaliśmy, że jestem lwem, ja też jestem lwem, ale bardzo lubię to, żeby nie było. To ja daję tak: Kill Lexi, Marry Natsu i Kiss Hania.
Kolejne zestawienie, przedostatniej mamy tak. Julia Żugaj, Monika Kociołek, Lili Mołczanow.
Marry Julka, bo jestem żugajką, kibicuję jej. Wiesz, że post jak mówi trzymam kciuki, to on robi tak, że trzyma kciuki w górze?
Czemu?
No teoretycznie ma sens.
Oplułam się aż. On jakby został źle nauczony w, w życiu, tylko czy po prostu sobie tak wymyślił?
No tak mówił, że w Poznaniu się mówiło.
Widzowie muszą nam powiedzieć z Poznania, czy tak się rzeczywiście robi.
No to Kiss Monia i Kill Lili.
Ostatnie zestawienie. Kinga Sawczuk, Julia Kostera i Young Leosia.
Jaką ksywkę miała Kinga?
Nie miałam.
Kompleksiara? To jest znaczące, bo ma historię kiedyś.
Ej, ale mnie teraz... Ale... Tak, to ona.
No, nie zmieniła nawet.
Dawaj historię.
Jak jeszcze byłem w Anglii, to napisałem do niej, bo chciałem zrobić taki trend był. Zdobywamy ileś tam followersów w tydzień. I napisałem do dużej ilości tiktokerek wtedy. I ona jako jedyna mi odpisała i chciała wziąć udział. Ale to chyba bym poszedł Leosia Kill, Julka Kiss, Marry Kinga Sawczuk.
No. Jezu. Fajna historia w ogóle. Ciekawe, czy ona pamięta, że to byłeś ty w ogóle.
Ciekawe, no.
Przebrnęliśmy przez rundę pierwszą, ale trochę się napociłeś, widzę do niej.
No, się trochę napociłem.
Runda druga, której się boisz.